Siemanko drodzy widzowie, witam was w trzecim vlogu. Dzisiaj w planach mamy i wspólny trening, i cały dzień jedzenia. Będę pokazywał wam, co jem podczas dnia i oczywiście nie będę zwracał tu na perfekcjonizm, tylko pokażę wam rzetelnie, jak to u mnie wygląda z jedzeniem. Jak widzicie, mamy godzinę 10:58, tak naprawdę dopiero wstałem i będę zabierał się za śniadanie. Okay, najczęstsza rzecz, która pojawia się w moim repertuarze na śniadanie, jest to oczywiście omlet na słodko. Oczywiście mam też jakieś różne inne śniadania, które czasami sobie spożywam, aczkolwiek ze względu na to, że ma być to rzetelny dzień jedzenia, no to oczywiście nie może zabraknąć tutaj omleta. Ogólnie do wykonania takiego pysznego omleta potrzebujemy przede wszystkim mąkę, białeczko, jednego banana, odrobinę mleka i jedno jajko. Oczywiście może też przydać się waga kuchenna, żebyśmy mogli być dokładni. I tak, ja pierwsze wrzucam 50 gramów mąki. Następnie daję 30 gramów odżywki białkowej. Następnie całego jednego średniego banana. Następnie daję 50 ml mleka oraz wbijam całe jedno jajko. I obojętnie, czy to małe jajko, czy duże. Następnie zakręcamy i blendujemy na gładką masę. Dobra, teraz tak, jeżeli zblendowaliśmy sobie, włączamy sobie palnik na bardzo malutki ogień. Jeżeli macie indukcję jak ja, no to jest to czwóreczka. Leciutko nagrzewamy patelnię. W międzyczasie wyciągamy sobie olej. Ja mam jedynie oliwę i robię taką małą kropeleczkę na patelni. Coś takiego. Biorę sobie listek papieru, ręcznika papierowego i rozsmarowywuję cały ten olej czy oliwę po patelni. Jak to już zrobiliśmy, to Wyciągamy naszą masę i wlewamy ją całą. Dobra, teraz tak, tego akurat nie musicie robić, ale jak macie ochotę i macie jakieś owoce mrożone, jak maliny albo jakieś jagody leśne, no to można sobie lekko je rozsypać z góry. Tak samo jagody. Ok, tak się to prezentuje i w tym momencie od razu dajemy przykrywkę i zwiększamy palnik na szóstkę i czekamy, aż góra się zetnie. Dobra, tak jak widzieliście, tak się prezentuje omlet. Ja jeszcze do dokończenia używam 20 gramów Nutelli i 20 gramów takiego masła orzechowego z Lidla. Dobra, moi drodzy, mamy godzinę 13:30. Ja zabieram się za zjedzenie kolejnej rzeczy. Tego raczej nie będę nazywał posiłkiem, a raczej przekąską, którą zazwyczaj właśnie po śniadaniu sobie spożywam. Ok, i tutaj zależy, co mam tak naprawdę w półce. Tym razem padło na taką czekoladę. Ogólnie ta czekolada to jest duży odskok, bo raczej wybieram czekoladę z orzechami albo jakąś z karmelem, ta średnio mi smakuje. Aczkolwiek taka czekolada i kawa. Oczywiście, żeby nie było, chodziło mi tylko o taki mały paseczek 4 kostek. Ogólnie jeszcze wytłumaczę się, dlaczego tak robię. W dni treningowe zawsze z rana uwielbiam podładować się węglowodanami. Właśnie omleta z nutellą posmarować, zjeść jeszcze potem kostkę czekolady, dwie kawy wypiję do południa i potem mam najwięcej siły na treningu, czuję się lekki i podładowany energią. A potem po treningu same już zdrowe, zbilansowane posiłki wlatują. W dni nietreningowe staram się, żeby to były same właśnie zdrowe posiłki. Aczkolwiek jak mam trening, to czuję, że mam o wiele więcej siły właśnie po spożyciu takich rzeczy, niż jeżeli miałbym teraz jeść bułkę z jajkiem czy coś. Dobra, moi drodzy, po podładowaniu się węglowodanami przyszedł czas na zrobienie treningu. Dzisiaj chcę powtórzyć trening z vloga pierwszego, czyli będę robił podciąganie w straddle froncie i pompki w straddle planche'u.
Ogólnie nie chcę teraz tym razem tyle pieprzyć między seriami, żeby was nie przynudzać, tylko będziecie mieli sam trening. W planach jest, zobaczymy, czy siła na to pozwoli, ale w planach jest tym razem zrobić w pierwszej serii przynajmniej 4 podciągnięcia w straddle froncie i 4 pompki w straddle planche'u. I fajnie by było po tych 4 pompkach chociaż na 2 sekundy przytrzymać tego planche'a. Więc zobaczymy, czy jest w ogóle taka możliwość, trzeba w to wierzyć. No nic, zapraszam Was do treningu.
DUNX é o brabo da putaria.
Você fode com a buceta, fode com o cozinho. Você fode com a buceta, fode com o cozinho.
Bate, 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 bate na xereca, na xereca, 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 na xereca, xereca, xereca. DUNX é o brabo da putaria.
Dobra, moi drodzy, na tych trzech super seriach kończymy trening na ten moment. Ogólnie co do pierwszej serii pompek w planche'u, no to niestety nie udało się przytrzymać, aczkolwiek i tak jestem zadowolony, bo technicznie lepiej to wyglądało niż w zeszłym tygodniu, to znaczy w zeszłym treningu. Było widać przy drugiej, trzeciej serii pompek, że było wiele ciężej zrobić ich więcej. Starałem się o wiele mniej kipować w nich. Co do podciągnięć we froncie też jestem zadowolony. No, więc na ten moment kończymy trening. Prawdopodobnie jeszcze pod wieczór jakieś próby, jakieś holdy będą. Dobra, mamy godzinę 17:45, właśnie wróciłem ze sklepu. Podjechałem sobie tylko po parę rzeczy, których mi brakowało. Między innymi Pepsi Max. Zazwyczaj biorę Colę Zero, ale nie było, więc wziąłem sobie Pepsi Max. Ogólnie nie piję słodzonych napojów, więc często do obiadu po prostu coś zero cukru wlatuje. Do dzisiejszego obiadu przyda nam się bób, Kurczak, ziemniaki oraz cukinia. To będzie ogólnie rzetelny obiad, dlatego że moje obiady zawsze opierają się praktycznie na kurczaku. Jedyne co się zmienia, to czasami robię sobie makaron, raz z takim sosem, raz z takim, raz właśnie sobie ziemniaki ugotuję i jakieś warzywa. Nie chcę Was ogólnie przynudzać robieniem tego obiadu, więc jedynie jakieś przebitki Wam pokażę, jak to przyrządzam. Tak się prezentuje nasz obiadek. Tutaj macie makrosy po lewej. Moi drodzy, nadal popełniam te same błędy. Byłem pewny, że puściłem nagrywanie, a tego nie zrobiłem. Pierwszą próbę fulika przed chwilą sobie zrobiłem i siła była. Ten hold wydaje mi się, że naprawdę był świetny i jak zwykle go nie nagrałem. Odczekam sobie chwilę i spróbujemy jeszcze z dwie takie próby zrobić. Nie no, bez sensu. Wszystko poszło na pierwszą serię i druga seria, jak widzicie, holda już nie ma, więc spróbujemy jeszcze jedynie stradla chwilę przytrzymać. Następnym razem nie zapomnę włączyć nagrywania. Dobra, moi drodzy, to już jest ostatni posiłek dzisiaj, czyli bułka z dynią. Do tego mam serek do smarowania, rukola, szynka, ser, pomidor, ogórek i jedno jajko na pół przekrojone. I do tego jeszcze kreatyna z KFD. Tutaj jeszcze macie makrosy po prawej. Tutaj jeszcze podsumowanie całego dnia jedzenia. Wszystkie makrosy. No i na tym kończymy dzisiejsze spotkanie, dzisiejszego vloga. Nie zapomnij oczywiście zostawić łapeczki w górę oraz komentarza i do następnego vloga.